Dzień dobry, ludzie!
Jest już druga po południu.
Skoro świt! Za chwilę zobaczycie nowy system doręczania, który zrewolucjonizowałem.
Wow, ciężko za tobą nadążyć, bracie. To lepsze niż wtedy, gdy wymyśliłeś internet.
<laughs> Miało zostać tylko między nami, co?
Przyszła moja poczta?
Dlaczego twoja poczta przychodzi na Kinkow? Przecież ty już tu nie mieszkasz. <laughs> Zawsze mi wesoło, gdy to mówię.
Nie miałem jeszcze czasu na zbudowanie poczty na Lenadzie.
Ale masz dwa sklepy ze słodyczami i agroturystykę z kucykami.
To już przeszłość. Kucyki uciekły i zjadły słodycze. Teraz są tak grube, że nie mogą ustać.
Bracie, co złego w poczcie spadającej z nieba?
To barbarzyńskie i niebezpieczne. Teraz będzie zrzucana bezpiecznie w dżungli i dowożona przez wykwalifikowanego kuriera.
Ugh!
Widzisz? To jest cywilizacja!
Może być.
Ugh! Ugh! Ugh!
O, co to jest? Boss, jesteś na okładce czasopisma Korona i Kraj.
<laughs> Wow! Jestem taki zawstydzony. <laughs> Ale spójrz na zdjęcie, świetne z każdej strony.
Od dwóch lat próbuję się dostać na okładkę tego pisma.
Nie smuć się, królu Boomerze, dali twoje imię na okładce.
Ach, to nalepka z adresem. I jeszcze błąd zrobili. Nie nazywam się Król Bombek.
Ech, to była zwyczajna literówka. Nie masz dziś dobrego dnia.
Przynajmniej nie mam kucyków, które kupciają dropsami.
Jakieś dziewczyny na placu proszą o twój autograf.
O, <laughs> pewnie słyszały o moim rewolucyjnym systemie pocztowym. <laughs>
Tak, ale mówiłam do króla Boza.
O.
Jesteś zazdrosny?
Nie?